W województwie małopolskim powiat chrzanowski plasuje się na niechlubnym pierwszym miejscu pod względem potencjalnych zagrożeń, z którymi muszą radzić sobie służby ratownicze, a w szczególności Straż Pożarna. Ma na to wpływ przede wszystkim infrastruktura przemysłowa naszego rejonu, trasy komunikacji kolejowej i drogowej.
Poza tym, że jest stolicą powiatu, że jest największym miastem, jest również sypialnią dla sąsiednich gmin, dla zakładów pracy. Tu dzieje się najwięcej i tutaj najwięcej się zdarzeń pojawia w zależności od pory roku nawet, czy stopnia natężenia ruchu.
W ubiegłym roku strażacy interweniowali 1294 razy, a 527 wyjeżdżali do pożarów. W gminie Chrzanów doszło do 196 pożarów, które spowodowały straty na łączną kwotę ponad 570 tysięcy złotych. Chrzanowska Straż Pożarna może się poszczycić bardzo dobrym czasem reakcji na zgłoszenie. Pierwsze jednostki docierają na miejsce już po 15 minutach. Dużym ułatwieniem dla Straży Pożarnej było powstanie obwodnicy północno-wschodniej. Nowa trasa pomaga w szybszym dotarciu na miejsce wypadku lub pożaru.
Myśmy na tym zyskali jako strażacy 26 minut. 26 minut jesteśmy po tej części miasta Chrzanowa. Jeżeli ktoś przeżył wypadek samochodowy, to wie, ile trwa sekunda.
2013 rok podsumował również komendant chrzanowskiej policji, inspektor Tomasz Zając. Według szefa chrzanowskich stróżów prawa liczba przestępstw w powiecie od kilku lat utrzymuje się na stałym poziomie.
Największą naszą bolączką to są niestety kradzieże z włamaniem. Oczywiście do obiektów, do samochodów, no do wszystkiego, co w jakikolwiek sposób jest zabezpieczone.
Znaczną grupę przestępstw w Chrzanowie stanowią kradzieże mienia. Ich wachlarz jest bardzo szeroki. Od kradzieży kieszonkowych po kradzieże elementów metalowych. W przypadku takich przestępstw chrzanowscy policjanci interweniowali 385 razy. W Chrzanowie doszło też do 48 rozbojów oraz jednego usiłowania zabójstwa. W ubiegłym roku dali o sobie znać również wandale. Policja reagowała w takich sprawach aż 169 razy. Policja chwaliła się także swą wykrywalnością, lepszą niż średnia wojewódzka. Niestety są też złe wiadomości. Wraz z poprawą infrastruktury drogowej zwiększyła się liczba wypadków samochodowych.
No niestety w 2013 roku, z tego co pamiętam, 7 osób więcej zginęło na drogach powiatu. No i tu też musimy się w tym roku i w kolejnych latach no jednak dalej koncentrować w zakresie bezpieczeństwa ruchu drogowego w powiecie, no bo nie ukrywajmy, no jeśli ginie człowiek na drodze, no to jest największa tragedia.
W ubiegłym roku w powiecie chrzanowskim policja interweniowała w 805 zdarzeniach drogowych, czyli o 6 więcej niż w roku 2012. 153 z nich to były wypadki, w których poszkodowani zostali ludzie. 18 z nich zginęło. Pocieszające, że spadła liczba wypadków spowodowana przez nietrzeźwych kierowców. Przyczyniła się do tego znacznie liczba kontroli trzeźwości.